Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na taki mały spacer po sklepie Action. Przyjrzymy się, jakie nowości właśnie trafiły na półki. Mamy jak zawsze wiele dekoracji i nowości w dziale kuchennym. Pokażę Wam też bardzo popularne w tamtym roku rozpylacze do roślin i moim zdaniem chyba najładniejsze i najtańsze też dekoracje na jesień. Będzie też coś dla zwierząt, nowe kosmetyki i dział kreatywny. Więc kto gotowy, no to lecimy! Zacznijmy od nowości z działu kuchennego i tam właśnie pojawiły się te efektowne półmiski. Są w kształcie owoców i idealnie nadadzą się do serwowania. Są wykonane z drewna akacjowego, no więc znajdziecie tu wersje i ciemniejsze, i takie jaśniejsze, które wolicie. Mamy tu kształt jabłka i gruszki. Myślę, że te półmiski naprawdę podkreślą klimat na stołach, zwłaszcza w trakcie jesieni, ale wyglądają też ponadczasowo, więc będą też ładną dekoracją przez cały rok. Są już dostępne za czternaście złotych. I na pewno wiele osób ucieszy się na powrót tych termicznych kubków. Ostatnim razem bardzo szybko zniknęły z półek, bo stały się no niesamowitym wiralem na TikToku, a teraz wracają, w dodatku w nowych wzorach, są wykonane ze stali nierdzewnej i mają podwójną ściankę, no przez co dłużej utrzymują tą wysoką albo niską temperaturę. Są spore, bo mają ponad jeden litr pojemności, mają też wygodny uchwyt, no i też słomkę. Do wyboru mamy tu kilka uroczych wzorów, już nawet ja nie załapałam się nawet, by Wam pokazać jeszcze te dwa wzory. Także kto chętny, to łapcie, bo mogą szybko zniknąć. Kupicie je za dwadzieścia osiem złotych. Zerknijcie też na te nowe zestawy. W środku znajdziecie młynek do soli i do pieprzu w takiej małej, uroczej wersji. Dodatkowo oprócz tej biało-czarnej wersji mamy tu bardzo efektowne miksy kolorów, które no na pewno dodadzą charakteru waszym kuchniom. Młynki mają takie matowe wykończenie, ale są bardzo miłe w dotyku. I mamy tu odcienie zieleni, bordo i odcienie niebieskiego. Zapłaćcie za nie dwanaście złotych. Przechodzimy teraz na dział ze sztucznymi kwiatami, bo tam znajdziecie już te spryskiwacze do roślin. Były no niewątpliwym hitem w zeszłym roku. Pamiętam, że no bardzo szybko zniknęły z półek. One są wykonane ze szkła, a sam rozpylacz jest w takim stylowym złotym kolorze. Myślę, że wygląd też Wam się tu spodobał. Są lekkie, wygodne w użyciu, no i oczywiście pomogą Waszym roślinom wyglądać tak świeżo. Będą też idealne do takich, wiecie, delikatnych roślin, na przykład do paproci czy storczyków. Kupicie je za dwanaście złotych. Kochani, przechodzimy teraz na dekoracje, a tam szukajcie już tych ceramicznych domków. Są takie niewielkie, ale bardzo ładnie się prezentują. Oprócz dwóch kształtów mamy tu do wyboru sporo pastelowych kolorów, więc jeśli chcecie no po prostu dodać takiego delikatnego akcentu do wnętrz, to świetnie się do tego nadadzą. Czy to jako dekoracja na parapet, czy na komodę, co wybierzecie. Są w świetnej cenie, bo za sztukę zapłacicie zaledwie siedem złotych.
I ciekawą propozycją akurat do pokoju dzieci mogą okazać się te zawieszki. Są wykonane z filcu, no bardzo mięciutkie i naprawdę <laughs> wyglądają przeuroczo. Wiecie, czasem brakuje nam takiego czegoś, co doda pokojom dzieci takiej właśnie przytulności i koloru. Myślę, że warto zwrócić na nie uwagę. Są w kształcie zwierzątek i do wyboru są w wielu wariantach. Ich cena to cztery złote. Są już też dostępne nowe modele półek na ściany. Są wykonane ze szkła. Tu macie jeszcze ich dokładne wymiary. I do wyboru mamy dwie wersje. Jest taka ciemna albo jeszcze całkowicie przeźroczysta. Kupicie je za siedemnaście złotych. Kolejna nowość to te okrągłe tace. Mają trzydzieści centymetrów średnicy i są wykonane w całości z bambusa. Mają dwa uchwyty, no i przydadzą Wam się do serwowania. Możecie też, myślę, spokojnie postawić na nich jakieś tam dekoracje, świece czy wazony. Są już dostępne za osiemnaście złotych. Znajdziecie również nowe poduszki, mają trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów, no więc nie zginą Wam wśród, wiecie, tych zwykłych kwadratowych poduszek. Ciekawie wyglądają też te frędzle na rogach, zobaczcie. I do wyboru są jeszcze dwa wzory. Ich cena to dwadzieścia złotych. Zaciekawiły mnie też te lampy, kochani. No właśnie na początku myślałam, że to po prostu lampy, ale nie. To są takie szklane świeczniki właśnie w kształcie lampy. Wkładacie tam tea lighta, no i tak to właśnie wygląda. Do wyboru mamy wiele kolorów, więc no jeśli przypadną Wam do gustu, to na pewno znajdziecie coś dla siebie. Kosztują trzynaście złotych. Kochani, chciałabym jeszcze zaprosić wszystkich nowych widzów, no i tych niezdecydowanych do naszej actionowej grupy na Facebooku. Dzielimy się tam opiniami o rzeczach z Action. No i na przykład Luśka poleciła nam tą ostrzałkę do noży i szczotkę dla psów. Natomiast bardzo różne opinie są o tych dywanach na zewnątrz. Jedni z Was piszą, że się kruszą i nie wytrzymują nawet dosłownie jednego sezonu, a inni z kolei są z nich bardzo zadowoleni, mają już je drugi sezon, no i nic się z nimi nie dzieje. Więc jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić, a czego nie warto, no to przed zakupem koniecznie zerknijcie do naszej actionowej grupy na Facebooku. To jest dokładnie ona i link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu. A wracając już do przeglądu, to no naprawdę hitem tej jesieni na pewno, tak jak w zeszłym roku, kochani, okażą się te dekoracje. Są wykonane z ceramiki i mają bardzo stylowe te złote łodygi. Z pewnością dodadzą uroku każdemu miejscu, w którym je postawicie. I co ważne, przy właśnie dekoracjach jesiennych naprawdę nie wyglądają kiczowato, tylko właśnie tak niezwykle elegancko. Kupicie je w kilku jesiennych kolorach i jeszcze do wyboru macie niską i wysoką wersję dyń. Możecie też kupić takie grzybki, no i podrasować nimi każdą jesienną dekorację. I powiem Wam, że no tego typu produkty w tamtym roku w Home and You kosztowały, och, krocie, a w Action za sztukę zapłacicie zaledwie trzy złote. No moim zdaniem była to najładniejsza i też najtańsza dekoracja w tamtym roku. Ciekawe, czy też będzie i w tym.
Do kolekcji jesiennej właśnie jeszcze dołączyły te maskotki. Wyglądają naprawdę uroczo, są miękkie w dotyku i możecie je kupić albo dzieciom, albo też, słuchajcie, no wykorzystać po prostu jako dekorację. Zobaczcie, jakie kształty mamy do wyboru. Kosztują osiemnaście złotych. I wreszcie dotarły do mnie te doniczki. Już dawno widziałam je na stronie, ale no nie wiem, ciągle ich gdzieś tam nie było. Jeśli szukacie takiej nietypowej dekoracji, to na pewno warto zwrócić na nie uwagę, bo są w kształcie modelek z owocowymi akcentami. No fajne, takie kolorowe, coś takiego właśnie innego. Kupicie je za trzydzieści pięć złotych. A teraz przechodzimy na dział dla zwierząt i tu pojawiło się właśnie te elektryczne poidełko. Pewnie się zastanawiacie, czemu zamieniać <laughs> zwykłą miskę na ten sprzęt, ale producent zauważa, że właśnie takie poidełko świetnie się sprawdza, bo lecąca tu woda jest przede wszystkim filtrowana. W zestawie macie dwa filtry i taka lecąca woda podobno bardziej zachęca koty do picia, dzięki czemu no, będą lepiej nawodnione. Więcej o nim napisała nam na grupie Luiza i pokazała, jak działa. Zobaczcie. Według niej jest ciche i działa na U S B, na oświetlenie L E D wskaże tą widoczność wody, no i też będziecie wiedzieć, kiedy jej brakuje. No co wy na to, dajcie znać. Dostępne są dwa kolory, jego cena to czterdzieści cztery złote. A w dziale do majsterkowania pojawiły się te składane wózki. Są takie dwa w jednym, możecie nimi coś przewieźć albo po prostu przetransportować. Udźwigną do stu dwudziestu kilogramów. Bardzo przydatna rzecz w domu za sto trzydzieści złotych. I przechodzimy teraz jeszcze na dział kreatywny, bo chciałabym Wam pokazać takie naklejki w formie alfabetu do wyboru w różnych wariantach za trzy złote i pięćdziesiąt groszy. I bardzo ciekawą propozycją moim zdaniem są te podwójne markery brokatowe. Zobaczcie, jak pięknie się mienią. Naprawdę jest to świetna propozycja. Cały zestaw jest naprawdę duży, to aż dwadzieścia sztuk tych markerów. Tu macie ich dokładną specyfikację i do wyboru są w dwóch kolorach. Kupicie je za osiemnaście złotych. A na dziale kosmetycznym również bardzo fajne nowości. Mamy tu na przykład od marki Liren, nie wiem, czy dobrze to przeczytałam, krem na dzień o ochronie trzydzieści S P F z ekstraktem z mango. Ma podobną lekką formułę i ma się szybko wchłaniać. Tu macie jeszcze ich skład. Kupicie je za dziesięć złotych. I z tej samej serii jest również to serum do twarzy. Ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników naturalnych i również jest wzbogacone ekstraktem z mango. Jego cena to sześć złotych i pięćdziesiąt groszy. I pojawiły się tu również sztuczne paznokcie. Te zestawy są naprawdę spore, bo mamy tu aż dwadzieścia cztery sztuki w aż dziesięciu rozmiarach. Kupicie je za dwanaście złotych.
A w dziale z zabawkami pojawiły się jeszcze dwie fajne nowości. Mamy tu na przykład taką tekturową walizkę, fajne do skrycia jakichś takich małych drobiazgów, do wyboru w wielu wariantach z postaciami z tych najpopularniejszych bajek. Kupicie je za czternaście złotych. I na koniec tu jeszcze taki mini latawiec w formie motyla, który jest po dwa złote i sześćdziesiąt groszy. I kochani, na dziś to już wszystko. Zapraszam Was bardzo serdecznie na jutrzejszy odcinek z promocjami, jak zawsze w środę. I życzę wszystkim miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko. Pa!